Siemanko, z tej strony Dyszka, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj unboxing z puszki Super z Supa Strikas. Także zastanawiacie się, dlaczego mam rękawiczki, ponieważ jestem aktualnie w pracy. No i dlatego też po prostu muszę mieć zasłonione ręce. Dobra, no to co? W puszce mamy puszka kolekcjonera, mamy tutaj pięć saszetek, dwie karty limitowane. Cena dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, League Champions, taka, taki kolor. Są jeszcze chyba granatowe puszki. Tutaj to odłożę. No i zobaczmy, jak to wygląda. Sam jestem bardzo ciekaw, puszka, jak to puszka. Ok, tu karty już specjalne poszły na bok. Mamy pięć saszetek. Hopsa, hopsa. Jakoś nie chcę ostatnia wyjść, także puszkę na chwileczkę dam tutaj. Karty specjalne e, zrobię tak, hopa, żeby nie było widać. Zrobimy tak, że tu damy dwie karty specjalne, później je odwrócę. Ciekawe, jak będzie mi się otwierało saszetki w takich właśnie rękawiczkach. <laughs> Jestem ciekaw, może lepiej, albo będzie, będzie gorzej. No po prostu pięknie. Dobra, no to co, pierwsza saszetka leci. I mamy tutaj od razu trenera. E, oczywiście tutaj korzystam z planszy do gry. Jest tutaj trener, Coach Black. Tutaj mamy pomocnik, Dancing Rasta. Chyba już go mam, albo i też nie. Trudno powiedzieć. Znowu ze Supa Strikas, Defender. Bardzo fajny. I kolejny, kurde, saszetka praktycznie z Supa Strikas z zespołu. Defender The Block, luzik. No i uwaga, karta specjalna. Jest to Team. Chyba już ten zespół tutaj miałem, także tutaj sobie może to zrobię tak i tak. Dobra, no to teraz co? Kolejna saszetka, po tej saszetce pierwsza karta z limitowanej edycji. Ale coś tam się świeciło, ale coś tam się świeciło fajnego. Dobra, kolejny Defender ze Supa Strikas. Kurde, czy żeby w puszce było e, cały zespół e, Supa Strikas. Dobra, Rizzo. Tutaj mamy Hermes, taka broda. Prawie jak Sebek miał taką brodę, ale zgolił. Takie dziwne porównanie, ale spoko. I patrzcie, kolejny, kolejny Supa Strikas, e, Gris. E, nieźle, nieźle, naprawdę. Automatic Defender. Invisible, Invisible United. No i co? I ostatnia karta specjalna. I jest to... O kurcze, co to jest?
Nie wiem, ale to, to raczej chyba ikona nie jest. Wladimir Savic. O kurde, napiszcie, czy to jest ikona, czy też nie, ale chyba nie. To nie jest ikona, ale to jest naprawdę, kurde, mega karta. Jeżeli to jest ikona, to, to by było dobrze, ale chyba to ikona nie jest, ale nie jestem pewien, także napiszcie, czy to jest ikona, czy też nie. Okej. No i co? Pierwsza karta specjalna i jest to John Uber. Ubera już chyba mieliśmy, jeżeli dobrze pamiętam. No ale zobaczymy. Tutaj damy tą kartę. Później zobaczymy ten. No to co, lecę dalej z unboxingiem. Tutaj saszetek. Tam chyba też jest zespół, jeżeli dobrze tak spojrzałem przez chwileczkę. <clears throat> Ale co się tutaj dzieje? Patrzcie, znowu Supa Strikas, kolejny zawodnik. Bolo, spoko. Oraz Paulo. Paulo, Paulo. Następny jest Kendo. Kendo, bramkarz, no taki dziwny. Uwaga, i zespół Azul. Azul, Azul. No dobra, no to mamy już tutaj trzy. Zobaczmy, co będzie w tej saszetce. Kurczę, naprawdę muszę się spieszyć, ponieważ jestem w pracy i kończy mi się e, przerwa.
Cześć. Adam jest?
<laughs> Cześć.
Tam?
Aha, tam.
Dobra.
No. E, właśnie miałem gościa. E, pytał się, czy, czy jest szef. E, <laughs> taka śmieszna sytuacja. Dobra, e, no to jest Defender Max e, Spacek. E, no, byłem na to prawie że przygotowany. E, The Forest <laughs> Stadion. <laughs> Co tu się na tym tutaj dzieje? Nie widzicie tych kart, e, które tutaj odkładam, no ale spoko. Kolejny Defender. Okej, tutaj Aziz. <laughs> Taki dziwny ten unboxing wyjdzie, ale co tam zrobić? I ostatnia karta. Barka. I to jest Riano. Napastnik też, kurde, bardzo taka świecąca karta, no. Nieźle, nieźle, nieźle. Naprawdę, naprawdę jest nieźle. No i co? Tutaj teraz otworzę tą. Bolo. Bolo. Bolo już, bolo już mieliśmy. Bolo już, już mieliśmy, także szkoda. Szkoda, że powtórka. No ale takie życie. Uwaga. I ostatnia saszetka. Tutaj leci.
Ostatnia saszetka, uwaga, i powtórka. E, Archetyp. Tutaj mamy Enrique. Enrique Iglesias, czy jakoś mu tam leciało. Duma. I ostatnia karta, Duo Nemesis. Jest to Spike Dawson oraz Big Boo. Bo. Także no, karta spoko. Także takie wleciały nowe karty i powtórki. Ale zauważcie, że bardzo dużo kart tutaj w tej puszce było ze Supa Strikas. Ja sobie tu jeszcze policzę, ile było. jeden, dwa, trzy karty, cztery, pięć, sześć, sześć kart z zespołu Supa Strikas. No dobra, no to tyle by było z, z tej strony. Myślę, że następny odcinek będzie jakiś multipack. Także zostawcie łapeczki w górę, zostawcie subskrypcję. I tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Dyszka, cześć.